Jeszcze. To są śmietniki. O! Ja nie sprawdziłam, wiesz, jaki ja miałam mindset? Że ktoś by mógł się pod autem schować i że ja nie sprawdzę pod samochodem i że ktoś wygra.
No.
To tak po prostu lecimy dosłownie, wiesz, jedziemy do nich. Aha, no tak. Ale ja mam klucze, ja mam klucze. Ale to by było O P. Zostawiłabym tą osobę tutaj. Bu. Nie. Not this time. O Boże, każecie mi się schylać, nie te lata. Nie, nikt nie był. Chociaż. Jakby się ktoś zawieszenia trzymał. Dobra, jednak mogłam się chować.
Za dużo filmów tych kryminalnych naoglądałem.
Ja... <laughs> Za dużo widziałam już. Nie? Na pewno tu nikogo nie ma. Kurde, jakby to było mocne, jakby ktoś się położył w aucie albo coś. Jakby na przykład tak jak Justek na chwilę przyszedł po lampy i Wera by tam weszła i się schowała w samochodzie, a ja na to bym nie wpadła, no to by było... Boże, jakie to by było genialne!
Ale ktoś chyba nie ogarnia aż tak.
No kurde, dobra.